Cześć, witajcie na kanale Wysoka z książkami. Przychodzę dzisiaj do Was w pierwszym filmiku w lutym. Zrobimy sobie dzisiaj podsumowanie zeszłego miesiąca, czyli stycznia. W styczniu udało mi się przeczytać 5 książek, także zapraszam do oglądania. Pierwsza książka, Atomowe nawyki. To jest poradnik, jak utrzymać w swoim życiu zmiany, dobre zmiany prowadzące nas do celu. Przede wszystkim jak zacząć, jak być wytrwałym, żeby wszystko szło zgodnie z planem, wiecie, żeby po kilku dniach się nie znudzić i nie rzucić wszystkiego w kąt, tylko cały czas uczestniczyć w takim swoim procesie zmiany na lepsze, czy uzdrawiania swojej psychiki poniekąd, tak żeby, tak jak powiedziałam, trzymać swoje zamiary. Fajna książka, fajny poradnik dla osób, które zaczynają na pewno swoją przygodę z tego typu książkami i właśnie dla takich, które chciałyby wprowadzić te wspomniane zmiany. Powiem szczerze, że no dla mnie ta książka nie była jakoś bardzo przełomowa, ponieważ większość rzeczy, które są napisane, no wiedziałam, jakoś tak już je stosuję od jakiegoś czasu. Natomiast zaznaczyłam sobie tutaj dwa fragmenty w tej książce. Były według mnie to bardzo, bardzo mądre i przydatne słowa, także nie wiem, może w jakimś spadku energii albo motywacji będę do nich wracać i myślę, że mogą być takim kopniakiem do dalszego działania, jeżeli pojawi się kryzys. Ogólnie ta książka uzyskała bardzo duży rozgłos. Z tego co wiem, chyba była w top 3 najlepiej sprzedających się książek 2024 roku. Myślę, że no może i tak, ponieważ wiecie, no jest dużo na pewno takich osób, które chcą coś zmienić w swoim życiu i sięgają po poradniki. Ja osobiście tej książki no, nie umieściłabym może w top 3, natomiast też uważam, że nie była zła. Myślę, że spokojnie tutaj można dać jej 8-9 na 10. Kolejną książką jest kryminał od Michała Śmielaka, czyli Osada. To jest kryminał, którego akcja rozgrywa się w 1978 roku, kiedy to miała miejsce bardzo, bardzo fatalna zima, zima stulecia i dochodzi do kilku zbrodni w malutkiej wiosce, właśnie w osadzie. Szalejącą zimę osada jest odcięta od świata, nie dociera do wioski pomoc. Na miejscu pojawia się jedynie Jan Ryś, który jest milicjantem i będzie tutaj pomagał rozwiązać sprawy, bo w tej książce występują zbrodnie jedna po drugiej. Co jakiś czas zostaje zamordowana nowa osoba.
Też na początku dziadek jednego z głównych bohaterów opowiada historię o Marze, demonie, który niby ma być odpowiedzialny za te wszystkie zbrodnie, no ale na pewno tutaj nie okaże się, że jest to demon, tylko niestety człowiek morduje no, niewinne osoby. Chodzi o skrywaną tajemnicę, tak naprawdę przez którą te osoby giną. I też tutaj akcja jest podzielona na teraz, na obecną chwilę, kiedy to Jan Ryś właśnie zostaje wezwany przez policjantów z Archiwum X, którzy chcą wrócić do tych zbrodni, ponieważ to nigdy tak naprawdę nie zostało rozwiązane i chcieliby poznać jego wersję i też uzyskać od niego pomoc, żeby przyczynił się do rozwiązania tej zagadki. Natomiast druga część jest podzielona na wydarzenia, które miały miejsce 10 lat do tyłu. Także też fajnie się czyta tę książkę ze względu na taki podział. Kryminał wciąga. Powiem szczerze, że ja ją przeczytałam chyba na 2 razy bodajże. Czytałam ją już na początku stycznia, więc dokładnie nie pamiętam. Natomiast no, szybko się ją czytało, dużo zaskakujących wydarzeń, fajne zwroty akcji, fajnie to wszystko autor tutaj umieścił, płynnie przechodził z jednego wątku do drugiego. Kiedy są opisywane rozdziały, w których akcja toczyła się w 1978 roku, no to to pismo jest też całkiem inne, ponieważ autor zastosował tą gwarę, którą wówczas ludzie się posługiwali. Także dla niektórych może być to męczące, ale no myślę, że tutaj też nie powinno być z tym aż takiego dużego problemu, ponieważ można wszystko oczywiście bez problemu zrozumieć, natomiast widać tą różnicę w rozdziałach, które są napisane teraz, obecne wydarzenia, a te, które miały miejsce wcześniej. Kolejną książką jest Hunting Adeline, druga część Dark Romansu. Słuchajcie, to jest druga część z Dark Romansów. W sensie nie, to jest druga książka z gatunku Dark Romansów, jaką przeczytałam. Ale myślę, że już śmiało mogę powiedzieć, że to jest jedna z najbardziej pokręconych książek, jaką czytałam w życiu. Zarówno pierwsza, jak i druga część. Dalej podtrzymuję, tak jak przy części pierwszej, że jest to bardzo drastyczna książka, są w niej brutalne opisy. W tej jest bardzo dużo przemocy, ponieważ w pierwszej części jest opisane, jak Adeline została porwana i naprawdę te sceny przybierają wręcz o mdłości momentami. Także naprawdę, jeżeli jesteście wrażliwi, ja tutaj jeszcze raz to podkreślę, nie sięgajcie po tę książkę. I w dalszym ciągu podtrzymuję to, co mówiłam przy opisywaniu pierwszej części. No mam takie mieszane uczucia co do tej książki. Nie wiem, jaką tutaj wystawić ocenę.
Dalej podtrzymuję, że ani jej nie znienawidziłam, ani jej nie pokochałam. No myślę, że pozostanie mi chyba taka obojętna ta książka. Przeczytałam, byłam ciekawa rzeczywiście, czy jest aż taka zła, czy jest aż taka dobra, ponieważ te opinie w internecie tylko mieszczą się w tych dwóch kategoriach. I serio nie wiem, do jakiej kategorii tą książkę mam przyporządkować. Mam tutaj ogromny problem, ponieważ z jednej strony naprawdę niektóre sceny były fajne, albo nie wiem, dialogi pomiędzy bohaterami też nie były złe. Tak uważam. Natomiast no, z drugiej strony niektóre były no, straszne, to mało powiedziane. <laughs> Także nigdy nie miałam takiego dylematu, jeżeli chodzi o daną książkę. Z jednej strony trochę polubiłam Adeline i Zajda, a z drugiej strony uważam, że są trochę, mają nie halo pod sufitem. I dalej utrzymuję to, że brawa dla autorki za poruszanie tak trudnych tematów i pisanie tak odważnych scen. No bo tutaj nie każdy by się na to zdecydował. I tak jak mówię, jeżeli lubicie dark romance, to przeczytajcie tą książkę. To będziecie, myślę, zadowoleni. Ale jeżeli nie, jeżeli Was to nie interesuje, jeżeli nie lubicie w książkach, jeżeli występuje przemoc, jakieś sceny seksu, jakiegoś takiego wulgarnego języka, no to nie jest to książka dla Was. I tyle. Taka jest moja opinia o tej serii. Książką, jaką udało mi się przeczytać, jest debiut od Pauliny Świst. To jest drugi tom serii bestseller tej autorki. Mamy tutaj głównych bohaterów Ninę i Aleksandra. Nina jest panią prokurator, Aleksander pracuje w policji. Zostaje zamordowana młoda celebrytka, a wcześniej w Polsce w tajemniczych okolicznościach znikały młode dziewczyny i tutaj ta dwójka będzie musiała sprawdzić, czy te sprawy są ze sobą powiązane. Jest to lekki kryminał, 300 bodajże 10 stron, także czyta się szybko. Książka na jeden wieczór, wciągająca, chociaż osobiście uważam, że jest to chyba najsłabsza książka Pauliny Świst, jaką czytałam, ponieważ przeczytałam wszystkie. Jestem tutaj wielką fanką twórczości tej autorki i tak czegoś mi brakowało. Wiecie, nie mówię, że była zła ta książka, bo absolutnie nie, ale jakiegoś takiego, nie wiem, jakiejś iskry mi po prostu brakowało. Także oceniam ją 7 na 10. Na pewno będzie jeszcze jeden tom, trzeci, także jestem bardzo ciekawa w sumie, jak on będzie wyglądał. Bestseller bardzo mi się podobał, pierwsza część właśnie tej serii. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to zachęcam, żeby się zapoznać.
Ostatnia już książka to Ogień i lód z serii Wojownicy. Tu również mamy drugi tom. Jest to książka przygodowa o kotach. Tutaj głównym bohaterem jest Ogniste Serce. Poznajemy jego dalsze przygody w klanie, do którego należy. Jest to książka zarówno dla dzieci, dla młodzieży, dla dorosłych. Myślę, że każdy tutaj może ją przeczytać bez względu na wiek. Tym bardziej, jeżeli lubicie koty, tak jak wiadomo przy tej pierwszej części, co mówiłam, to myślę, że Wam się spodoba. Tutaj w tej części mamy przedstawioną sytuację, w której dochodzi do walki pomiędzy klanami. Rywalizują, wiecie, o terytorium, o pożywienie. Też Ogniste Serce musi uważać, ponieważ w jego klanie są koty, które nie są do niego zbyt przychylnie nastawione, delikatnie mówiąc, i będą próbowały być może nawet się go pozbyć całkiem z klanu. Także Ogniste Serce musi stawiać czoła wielu przygodom, wielu problemom, ale jest to naprawdę bardzo waleczny kot i z takiego domowego piecucha, tak jak jest nazywany w tej książce, stał się pełnoprawnym członkiem klanu i naprawdę bardzo dobrze sobie radzi. Jeżeli chodzi też o treść tej książki, no to była dla mnie trochę przewidywalna, tak jakoś miałam słuszne zresztą potem wrażenia, co się wydarzy. Natomiast myślę, że bardzo wysoko mogę ocenić tą książkę, spokojnie 9 na 10, może 9 nie, ale 8 na 10 mogę tutaj bez problemu przyznać taką notę. Pamiętam, jak kupiłam pierwszy tom, to myślałam, że przeczytam właśnie tylko jeden i więcej już nie będę do tej serii wracać, ponieważ wiedziałam, że właśnie ta książka składa się z dużej, dużej ilości tomów. Natomiast w sumie jak przeczytałam tą drugą część, to tylko utwierdziło mnie to w przekonaniu, że jednak na pewno sięgnę też po trzeci, czwarty i kolejny tom. Ok, to wszystkie książki, które udało mi się przeczytać w styczniu. Dajcie znać w komentarzach, ile Wam udało się. Może też przeczytaliśmy jakąś książkę taką samą. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!